Witam Państwa bardzo serdecznie na terenie Muzeum Kopalni Złota w Złotym Stoku. Ja mam na imię Marta, będę Państwa przewodniczyła. Moi drodzy, Gertruda była sztolnią transportową. Tu złota nie wydobywano, jedynie transportowano tędy urobek do hut. Tą szarą kolejką, co tam stoi na placu. Widzieli ją Państwo? Super. Temperatura w sztolni około dziesięć stopni. Wilgotność wysoka dochodzi nawet do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Jak chcą Państwo robić zdjęcia, nie ma problemu.
Nasza pani przewodnik, prawda? No, a ja mam na imię Bercik.
Też ładnie. Sam wybierałeś?
No to co? Opowiadamy o tym wydobywaniu? O rany, entuzjazm przeogromny, nie? No, a szkoda, bo za chwileczkę wam się go tyle przyda, że wszystkie chmury gradowe razem wzięte i nawałnice to mały pikuś. Przepraszam, pani. Także zapraszam za mną dalej, tylko prosiłbym pojedynczo, bo grupka spora metrów szerokości. Po prostu dlatego tak, że tak się układały złotonośne żyły i ten biedny górnik przez cała szychta mógł się wkuć tam do środka aż cztery centymetry. Gdy je ufedrował, do dom na kolanach wracał, a jeszcze jak trafili na tak twarde skały jak na przykład te, to szło sobie tylko poklupać, nie? Więc musieli sobie jakoś w robocie pomagać. No a z kolei w dziesiątym, dwunastym czy nawet jeszcze piętnastym wieku takich gorąckich wynalazków jak dynamit czy młoty pneumatyczne nie było. Wiecie, czym sobie wtedy pomagano? Zwykły, suchy kołek. W skale, tam na przodku, specjalnym rylcem wykuwało się dziurka, wkładało się do środka taki suchy kołek i polewało się go wodą. Dorośli na pewno doskonale wiedzą o tym, a młodzież za chwileczkę się dowie, co każdy kołek to ma taką ciekawą właściwość, nie? A szczególnie jak go w dziurka włoży, a jeszcze jak pieron trochę wilgoci poczuje, to zaraz. Co się uśmiecha? Wie, o czym gadam? No wie czy nie wie? No to powie nam tu wszystkim. No właśnie, cały czas gadam o urabianiu twardych skał. No, ale tok myślenia ma dobry, niech tak się. Także kołek pęczniał, skałę rozsadzało, no i po prostu było lżej. I teraz popatrzcie Państwo dookoła. Takich sztolni, jaką za chwileczkę będziecie zwiedzać, szybów, chodników i labiryntów, do których za chwilkę Marta Was zaprowadzi. Górnicy w złotostockich kopalniach w poszukiwaniu złota wydrążyli ponad trzysta dwadzieścia kilometrów. Dużo? Dużo. Dlatego proponowałem się nie odłączać czy zwiedzać samemu bocznych korytarzy, bo wycieczka to tak ze trzy lata może, może potrwać, nie? A do Ciebie mam pytanie. Jak masz na imię?
Krzyś.
Powiedz mi, Grześ, taką rzecz.
Krzyś. Krzyś.
Krzyś. A bil... Głuchy. A bilecik do kopalni to Krzyś ma kupiony normalny czy ulgowy?
Ulgowy.
A kto bilet kupował?
Mama.
Podziękuj mamusi ślicznie.
I powiedz jej przy okazji w ciemnym kącie w kopalni, co jest wielka egoistka, to twoja mamusia. Wiesz, co zrobiła? Zafundowała ci wycieczka, prawda? No, szkoda tylko, że w jedną stronę. Sama ma pewnie normalny na wyjście też se kupiła, nie? No spytaj mamy, czy tak nie jest, co? Tak bardzo cię kocha? Czy nie informowali w kasie? Nie informowali? No to ja was informuję. Ci, co mają ulgówki, nie przejmujcie się tym specjalnie. Nasza pani przewodnik, fajna ziołka, idzie z nią sprawę załatwić w trakcie zwiedzania. Tylko nie zapomnij się podzielić potem. Dobre, a skoro gadamy o ciężkiej pracy górnika, to ja za chwilkę Państwa będę musiał pożegnać. Złoto niestety samo się nie wydobędzie, resztę już Marta Wam opowie. Po drodze uważamy tylko, co by nie podeptać w kopalni. Czego, słoneczko?
Czego nie depczemy w kopalni?
Szczurów nie depczemy. Uważamy na pająki, na nietoperze, no i oczywiście uważamy na gnoma. Tych, którzy nie wiedzą, też informuję, co mieszka tu taki zielony gnom, będziecie mieć pecha. No, chociaż tym też się nie przejmujcie specjalnie, zaszczepił się w ubiegła sobota, także dzisiaj można spokojnie już zwiedzać. No, to ja wam życzę miłych wrażeń i do...
Do roboty!
do roboty!
Nie bo się za tego. Zapraszam za mną dalej. Narzędzia górnicze. W pierwszej wszystko do oświetlania chodników, lampki olejowe, kagarki łujowe, karbidówy. W drugiej kaski górnicze skórzane, obok kompas, tył linka miernicza i takie nowsze przyrządy do pomiarów kątów, dwa niwelatory teodolit. W kolejnych gablotach proszę sobie obejrzeć minerały. To są minerały ze Złotego Stoku, dalej z całej Polski. Tu geody, agaty, skamieniałości. Na mapie kopalni przedstawię Państwu plan naszej wycieczki. Do Gertrudy weszliśmy tym bocznym chodnikiem, a zaznaczona na mapie jest tą czerwoną kreseczką, ma dwa kilometry długości. Tak jak mówiłam na początku, sztolnia transportowa łączyła ze sobą dwa największe pola wydobywcze, pole zachodnie i pole Góry Krzyżowej. My na chwilę obecną dokładnie znajdujemy się na tym skrzyżowaniu. Za chwilę przejdziemy do labiryntu, gdzie kiedyś przechowywane były materiały wybuchowe do odstrzału skał. A potem z tego labiryntu poziom wyżej przejdziemy sobie do bardzo tajemniczego chodnika śmierci. Na końcu tego chodnika czeka na Państwa niespodzianka. Mogę tylko tyle zdradzić, że stamtąd się nie wychodzi, a wyjeżdża nogami do przodu i sami Państwo zobaczą.
Więc jak uda nam się przejść przez ten chodnik, na powierzchnię wydostaniemy się tym prostym chodnikiem i potem dziesięciominutowym spacerem po powierzchni przejdziemy do kolejnej sztolni czarnej górnej. Tym szybem zejdziemy osiem pięter w dół po schodach, dokładnie dwadzieścia trzy metry w dół, żeby w tym miejscu zobaczyć największy w Polsce podziemny wodospad, udostępniony na trasie turystycznej. I po obejrzeniu tego wodospadu zejdziemy jeszcze dwa piętra niżej do sztolni czarnej dolnej, dojdziemy do tego skrzyżowania, a już na tym odcinku na powierzchnię wyjedziemy podziemną kolejką. Udajemy zadowolonych. Górnik już wspominał, że wydrążono tutaj trzysta dwadzieścia kilometrów chodników. W samym polu zachodnim jest tych chodników dwieście pięćdziesiąt kilometrów, ale niestety po zamknięciu kopalni aż dziewięćdziesiąt procent chodników zalała woda na skutek naturalnej cyrkulacji wody. Także na dzień dzisiejszy te dwa pola są zalane i sami Państwo widzą, że zwiedzimy raptem niewielką część, bo praktycznie samo wejście. Jeszcze na tym odcinku mamy dodatkową atrakcję podziemny spływ łodzią. Proszę spojrzeć na folder, tak to wygląda. Płynie się zalanym chodnikiem z zalanym przewodnikiem łódeczką. Łódka nazywa się Titanic, także gorąco polecam. Zapraszam kilka kroków. Państwo wiedzą, kto jest patronką górników. Oczywiście. A w kopalni soli? Kinga. Pięknie, ale pani naumiana. Tutaj we wnęce widzimy figurkę patrona naszych górników, górników kopalni złota. Czy ktoś z Państwa wie, któż to taki? Jest również patronem kierowców. Dokładnie, jest to święty Krzysztof. Od dawien dawna był patronem pielgrzymów podróżnych, poszukiwaczy skarbów. Nasi górnicy za takich poszukiwaczy skarbów się uważali, dlatego Krzysztofa obrali sobie za patrona.
Ale fajnie, co?
Tylko w zielonym wydaniu.
Przybij piąteczkę najpierw, nie, nie popatrz. Widzisz, fajnie gnom, siadaj na kolanko, chodź. Co ty świętego Mikołaja nie poznajesz? O,
Można sobie zrobić zdjęcie z gnomem.
fajny gnom?
Bardzo fajny, twarzowy, sympatyczny, przystojny bardzo.
A, super, dziękuję.
Dobrze, widzieli Państwo ten malutki chodniczek przy wejściu do kopalni. Standardowe chodniki...
Ale, a ja sobie mogę z panem zrobić?
<laughs> No może Pan oczywiście wysokości. Transport urobku na tak małej powierzchni odbywał się w takich drewnianych nieckach. Taką nieckę górnik przywiązywał sobie do kostki, kiedy po całym ciężkim dniu pracy wracał z tego chodnika na kolanach. Ciągnął ją za sobą. Później już transport urobku odbywał się w takich wózeczkach. W takim małym wózku. Proszę przepuścić tą grupę za nami. Grupa z Trzech, dziewiąta piętnaście jeszcze łażą.
Idź do gnoma, idź do gnoma.
Te piece były dużo większe, miały wielkość domków jednorodzinnych. Stały na zewnątrz kopalni, to w nich wytapiano złoto z rud. Najpierw tą skałę kruszono na drobne kamyczki, wrzucano do pierwszej komory. Temperatura w piecu ponad tysiąc stopni, w takiej temperaturze topi się złoto. Nieczystości sobie dołem wypływały i tworzyły taką czarną szlakę zwaną żużlem. Widzimy ją po prawej. Następnie złoto oczyszczano w grafitowych tyglach, te tygle w gablocie po lewej.
Dolewając do tego złota ołowiu. Ołów miał takie właściwości, że wyciągał nieczystości ze złota. I jak tygle z powrotem wkładano do pieca, to ten ołów z tymi nieczystościami wyparowywał. I następnie już takie czyste złoto przelewano do żeliwnych forem. Widzimy je w gablocie po prawej. Z nich wychodziły sztabki dwudziestoczterokaratowego czystego złota. Zapraszam na salony, oglądamy nasze sztabki. Zgadza się? Zobaczcie. Cudawianki. Tam nasze piękne sztabki dwudziestoczterego złota. Tak by to w sztabach wyglądało, jest ich tysiąc sześćdziesiąt sześć sztuk. Na tej tabliczce mogą sobie Państwo zobaczyć produkcję złota w latach powojennych, w gramach podane. I widzimy w czterdziestym szóstym roku najwięcej, prawie sześćdziesiąt cztery i pół kilo. No bardzo bogate złoża trafili. Później już stopniowo wydobycie malało, aż w końcu stwierdzono, że kopalnia przestała być rentowna. Zamknięto ją pięćdziesiąt lat temu, w sześćdziesiątym pierwszym roku, dokładnie pierwszego kwietnia, prima aprilis, dokładnie. Złoto jest naprawdę strasznie ciężkie. Tutaj mamy sztabę z ołowiu, która waży osiem kilo.
Witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Hans Scharfenberg i przybyłem tutaj z Wiednia razem ze swoim najlepszym przyjacielem Szczurkiem Maxiem. Jako wnikliwy i dociekliwy alchemik podjąłem się bardzo ambitnego zadania, mianowicie postanowiłem odkryć eliksir młodości. Przez lata eksperymentowałem na tutejszej rudzie arsenowej, aż w końcu udało mi się go otrzymać. Dałem go zaraz spróbować Maxiowi. Szczurek spróbował, no i niestety po chwili przewrócił się na bok, wyciągając kopyta. Wiedziałem już, że nie odkryłem eliksiru, a arszenik, wredną i paskudną truciznę. Zdenerwowany wrzuciłem wszystko do pieca, by się tego pozbyć i już więcej nie widzieć. No a gdy po kilku dniach, gdy przyszedłem do pracowni, żeby wybrać popiół z pieca, zgadnijcie, co na jego dnie zobaczyłem. Zobaczyłem malutkie drobinki złota, takie jak tutaj. W języku staropolskim mówiono, że arszenik dobry jest na wrzody, karaluchy oraz złe duchy. Wszystkie więc te myśli zebrałem i w tej oto księdze alchemii spisałem. Jak masz na imię?
Ja?
Mhm.
Alicja.
Alicja, słuchaj, bo jeżeli nikomu tego nie powiesz, to ja ci mogę zdradzić taką małą tajemnicę, gdzie tutaj jeszcze złoto możesz znaleźć.
To oryginalne szesnastowieczne wejście do tej sztolni. Tamtędy kiedyś wchodzili górnicy. I po raz kolejny Państwo widzą, jak małe na początku były te chodniki. Naprawdę ciężka praca na kolanach w błotku. Wejdziemy sobie dołem, zapraszam.
Widziała woda?
Czekamy na gwizdek! A gwizdek był, proszę pana!